Witam, moi drodzy Państwo. Dzisiaj bardzo ciekawa informacja. Okazuje się, że Electronic Arts może być przejęte. Może być przejęte i wartość tej transakcji może obejmować aż 50 miliardów dolarów. Chodzi tutaj o przedsiębiorstwo z Arabii Saudyjskiej, które też ma pewne koneksje w Stanach Zjednoczonych oraz też tam swoją siedzibę i okazuje się, że Electronic Arts może zostać przejęte już w 2027 roku. Może się zmienić jego struktura. Nie musi być to już spółka giełdowa, a może być to spółka prywatna, czyli tak naprawdę przedstawiciele EA nie będą musieli spotykać się co 3 miesiące, trzęść portkami przed Radą Nadzorczą i bać się każdego odważniejszego ruchu i wszystko robić tylko i wyłącznie dla wyników finansowych, co niejednokrotnie szkodziło ich grom wideo. Bardzo ciekawe, bo jeżeli ta spółka, jeżeli Electronic Arts wpadnie w prywatne ręce, to może jako prywatny inwestor z dość dużą zapasem gotówki, który zaciekawił się tym głównie tematem, ponieważ Electronic Arts robiło od lat świetne gry w klimacie futbolu, a futbol dobrze się sprzedaje, więc jeżeli teraz elektronicy będą własnością prywatną i w zasadzie nie będą musieli, ludzie, którzy tam zarządzają, nie będą musieli co 3 miesiące czy co roku tak naprawdę patrzeć na słupki sprzedażowe i chodzić na różnego rodzaju zebrania, to może posłużyć ich grom. Uważam, że akurat to przejęcie może mieć sens. 50 miliardów dolarów, 2027 rok. Andrew Wilson ma zostać nadal na swoim stanowisku, ma być nadal prezesem Electronic Arts. Arcyciekawe. Elektronicy są obok Ubisoftu, mam wrażenie, jedną z ostatnich firm, które w zasadzie są niejako niezależne, tak? Bethesda już jest pod skrzydłami Microsoftu, Activision jest pod skrzydłami Microsoftu. Wcześniej również Sony kupowało firmy, od chociażby Bungie, Tencent kupował firmy i jakoś to nie jest aż tak kontrowersyjne. Wszak uważam, że nie wpływało to w dużym stopniu na to, co te firmy robiły. Nie czuję, że jakaś z tych transakcji była takim impulsem, że po jej sfinalizowaniu Activision się odmieniło, zaczęło wydawać wybitne gry. Bethesda, tak naprawdę nic się u nich nie zmieniło. Nadal wydają takie same bardzo dobre tytuły i tyle. Uważam tylko, że Arkane Studios po przejęciu trochę ucierpiało, no bo gdzie jest Dishonored 3? A tak? No mam wrażenie, że te przejęcia niewiele znaczą. Zapraszam do dyskusji, do komentarzy. Co wy myślicie o przejęciach w branży gier wideo? Pozdrawiam bardzo serdecznie.